W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty wiesz, że musiałam w życiu przejść wiele trudnych dni. Żadna moja łza nie jest dla Ciebie tajemnicą. Znasz wszystko, co sprawiło mi ból i wszystko, co przyniosło mi uśmiech. Mimo życiowych przeszkód z mojego serca nigdy nie zniknie radość. Jesteś Ty, czuwasz nade mną, a Ty zaopiekujesz się mną najlepiej. Chryste, wielu spraw nie rozumiem. Mój ludzki umysł nie jest w stanie pojąć każdego z Twych planów. Wiem jednak, że nigdy mnie nie skrzywdzisz i wszystko, co się dzieje, jest dla mnie dobre. Ty uratujesz mnie z każdej katastrofy, uciszysz każdą życiową burzę, uleczysz złamane serce. Tobie we wszystkim mogę się zawierzyć, do Ciebie mogę przybiec, będąc pewna Twego miłosierdzia. Jezu, dziękuję, że dzięki Tobie o wiele łatwiej jest żyć. Składam Ci dzięki, że zawsze, gdy tego potrzebuję, pozwalasz Duchowi Świętemu działać w moim sercu, obdarzać mnie wszystkim, co jest mi w danym momencie potrzebne, by przetrwać. Dziękuję Ci za siłę i nadzieję, którą mi dajesz. Zbawicielu, postanawiam każdy mój dzień przeżywać jak wielkie święto. Każdy mój dzień to przecież wielki dar prosto z nieba. Zrobię wszystko, by chwalić Ciebie wszystkimi moimi czynami. Postępować tak, jak należy chrześcijance. Ucz mnie, Panie, jak najlepiej głosić Twoją wielkość i pozwól mi żyć w pokoju do końca mych dni. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!